Witam Cię serdecznie, z tej strony Jakub Żak. E, nagrywam ten film, ponieważ kontaktujesz się ze mną e, na jakichś portalach społecznościowych albo mailem, ponieważ chcę, byś troszeczkę o mnie wiedział. Zanim skontaktujesz się ze mną bardziej personalnie, chcę, byś wiedział, kim w ogóle jestem, co w ogóle robię i czym się zajmuję, by skrócić ten czas, by ewentualnie jeśli Cię interesuje moja osoba, nie zawracał sobie moją, mną głowy po prostu, tak? Zajmuję się zarabianiem w internecie, na banerach reklamowych. Zajmuję się tym już od ponad dziesięciu miesięcy. Wcześniej pracowałem w multilevel marketingu, tak zwanym M L M-ie, gdzie też uczyłem się, można powiedzieć, biznesu. Dało mi to bardzo wiele, wie, prawdziwa lekcja biznesu, prawdziwa lekcja biznesu i wytrwałości, bo każdy, kto kiedyś był w M L M-ie i osiągnął jakieś sukcesy, ten na pewno wie, jakim to było przysporzone czasem, wytrwałością pieniędzy. Bardzo często dostaję pytania o to, jak zarabiać w internecie, jak to robić, jak być, jak zarabiać tyle co ty, jak i tym podobne. Dlatego to krótkie wideo chcę Cię to prowadzić. Nie jestem jakąś nadzwyczajną osobą, jestem zwykłym chłopakiem, który w pewnym momencie zrozumiał, że chce coś więcej od swojego życia i nie będę ufał, no można powiedzieć, takim roszczeniom, że a popracujesz na emeryturze, popracujesz kilka lat na etacie, kilkanaście lat na etacie i będziesz miał swoją wymarzoną emeryturę. Zrozumiałem to, myślę, że dobrze, dosyć wcześniej niż moja, powiedzmy, konkurencja, tak, czyli znajomi i tym podobni, yy, którzy uważają, że praca w etacie na pewno da im coś pomysłowego. Większość z tych osób żyje po prostu od miesiąca do miesiąca, tak, od początku do końca. Czyli raczej nie myślą o tym, że może kiedyś tych pieniędzy zabraknąć, bądź na przykład nie będzie emerytury, kiedy będę mieć sześćdziesiąt lat, siedemdziesiąt lat, tak. Już od dłuższego czasu powtarzam to, że nie ma co liczyć na emerytury, ponieważ mm, no wyobraź sobie, że w tym momencie masz, zarabiasz dwa tysiące złotych miesięcznie, to jeśli będziesz miał siedemdziesiąt lat, będziesz miał czterdzieści procent twojej emerytury, czyli będziesz miał jakieś osiemset złotych, tak? No może coś koło tego. No to jeśli teraz za dwa tysiące złotych ledwo co spinasz koniec z końcem i nie stać na jakieś wow jazdy po, po świecie i zwiedzanie i spełnianie swoich marzeń, no to myślę, że będzie ciężko za osiemset złotych przy, jak wiadomo, chorobach i tym podobnych, ponieważ no nie ma co się ukrywać, no pewnie sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt procent starszych ludzi ma jakieś choroby, dolegliwości, e, więc no ja też może będę je miał, dlatego wolę się na to zabezpieczyć. Teraz tak, to film chcę Ci powiedzieć, kim jestem. Jestem osobą młodą, zajmuję się motywacją ludzi. Bardzo lubię motywować dobrze ludzi, ponieważ motywacja też nie jest po, pożądanym efektem. Często motywujemy ludzi, a jeśli zmotywujemy ich do złego działania, no to będą robić dwa razy więcej tego złego. Także motywuję mój zespół. Mój zespół składa się już z tysiąca pięciuset osób, które cały czas się rozwija dynamicznie. Praktycznie jedna, trzy osoby dziennie do mnie dołączają, które chcą ze mną się uczyć i rozwijać, ponieważ daję za darmo moją wiedzę, ale tylko dla moich poleconych, czyli dla moich biznes partnerów.
Jeśli chcesz tą osobą zostać, to musisz spełnić jeden warunek. Ja mam taki proces weryfikacji moich znajomych, moich przyjaciół, gdzie notorycznie ich sprawdzam. Zazwyczaj o tym nie mówię i się tym nie chwalę, ale notorycznie ich sprawdzam na jakichś małych, większych rzeczach. Wtedy wiem, na kogo mogę ufać i kiedy mogę na nich ufać. To bardzo ważne dla mnie i bardzo istotne, bym wiedział, na kim mogę polegać. Chyba sam dobrze wiesz, jak to wygląda, gdy jesteś w czasie tak zwanej czarnej dupie i nie masz pomocy od swoich bliskich, choć tak się zapierali rękami, nogami, że zawsze z tobą będą. No niestety to polega na tym, że właśnie nie weryfikujemy tych swoich znajomych. I moja pierwsza weryfikacja jest bardzo prosta. Jeśli chcesz dowiedzieć coś więcej o tym biznesie, coś więcej o mnie i ze mną porozmawiać, to musisz mieć Skype'a. Skype'a, ponieważ Skype ułatwia mi komunikację z tobą. W ciągu ostatnich trzech lat spotkałem się z ponad trzema tysiącami biznesmenów, przedsiębiorców i osobami prywatnymi, którzy chcieli zarabiać bądź popracować ze mną w jakimś biznesie. I wiem, jak ważny jest czas i jak to mm, dyktowanie tego czasu, czyli to skrupulatne mm, działanie w tym czasie jest bardzo istotne, ponieważ no, nie jesteśmy w stanie spotkać się z trzema tysiącami ludźmi w ciągu roku, jeśli tego nie zaplanujemy bardzo szczegółowo. Jeśli będziesz tracił swój czas na jakieś niepotrzebne zabawy, no to raczej ten czas ci ucieknie. Dlatego po to jest Skype. Skype na Skype'ie potrzebujemy dwadzieścia minut. Potrzebujemy dwadzieścia minut rozmowy, gdzie przedstawię ci dokładnie mój biznes, w tym czym pra- w czym pracuję i do tego będzie polegało to, by byś mógł się tym zająć. I jeśli będziesz zainteresowany, to po prostu dogadamy się. Tak? Na tym Skype'ie właśnie wytłumaczę ci, co w tym dobrego, ile możesz zarobić, w jakim czasie, co musisz dać od siebie i ile musisz pracować. I jeszcze oczywiście masę podtematów pobocznych. Mam nadzieję, że e, zainteresujesz się tym. To jest takie moje pierwsze sprawdzenie, czyli po prostu jeśli masz, będziesz chciał bardzo porozmawiać i za, będziesz chciał bardzo porozmawiać i zarabiać pieniądze, no to tego Skype'a zainstalujesz, tak? Wiele osób do mnie pisze i tak dalej, gdy mówi o Skype'ie, nagle odpadają. I to właśnie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, by te osoby, które są takie niepewne, a zagadać, a posłuchać, nic nie robić, odsiewam. Ja nie szukam takich ludzi. Szukam ludzi, którzy wezmą, zepną dupę, jak to się mówi brzydko, będą działać, intensywnie działać i pracować. Ja zawsze to powtarzam, to jest minimum trzy lata mocnej pracowania nad siebie, by spełnić wszystkie swoje marzenia. Także zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Jakub Żak, znajdziesz mnie też na Instagramie pod loginem zaku osiem osiem dziewięć, też na e, Snapie zaku osiem osiem dziewięć, na YouTubie zaku osiem osiem dziewięć i na Facebooku, też facebook kropka com ukośnik zaku osiem osiem dziewięć. Także pozdrawiam Cię serdecznie i jeśli jesteś zainteresowany współpracą ze mną, bądź zarabianiem w internecie, bądź masz jakieś inne pomysły, nieważne jaką masz, nieważne czy chcesz pomnożyć, czy na przykład może masz jakąś kwotę, którą e, myślisz, jakiś, szukasz jakichś inwestycji, ponieważ też zajmuję się różnymi inwestycjami e, w świecie takim tradycyjnego biznesu. Więc jeśli masz jakiś taki pomysł na jakiś biznes albo startup, chcesz coś zainwestować, jakiś swój kapitał, zapraszam też do kontaktu, ponieważ tym wszystkim mogę Ci podać ciekawe, konkretne kontakty, ponieważ zajmuję się też bardzo często rozmowami z jedną z setek najbogatszych Polaków, także mam też dobry kontakt, więc ewentualnie jeśli będziesz zainteresowany, bądź szukasz wspólników, bądź szukasz inwestorów, pomysłów, kreatywności albo po prostu odwagi do swojego biznesu, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Tylko pamiętaj, co najważniejsze, Skype. Skype, Skype, Skype. Ok? Pozdrawiam serdecznie, Jakub Żak. Cześć.